Może myślisz, że jest już za późno na spotkanie fajnego, odpowiedzialnego, gotowego do trwałego związku mężczyzny. A może słyszysz od innych, że męża to najłatwiej znaleźć w czasie studiów, a potem to już jest bardzo trudno i te słowa Cię dobijają. Jeśli tak masz, to mam dla Ciebie ważną wiadomość.
Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, w którym dzielę się wiedzą i doświadczeniem o relacjach damsko-męskich. Nazywam się Zuza Górska-Kanabus, a ten podcast jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Zaczynamy!
Zanim przejdę do dzisiejszego tematu, informacja. W opisie tego odcinka znajdziesz link do zapisu na newsletter. Zapraszam Cię, zapisz się i łap więcej wartościowych treści. Gdy miałam 33 lata i postanowiłam zawalczyć o moje życie miłosne, czyli zacząć aktywnie w tym obszarze działać, przez co rozumiem pod tym aktywnie działać, wychodzić w nowe miejsca, otwierać się na znajomości, ale przede wszystkim też pracować nad sobą, nad swoimi ograniczeniami, lękami. Zaczęłam uczyć się o relacjach damsko-męskich. I tak inwestowałam ten czas i energię w ten obszar, to pojawił mi się taki lęk w głowie, czy taka myśl. Pewnie i tak nie ma już nikogo wolnego, sensownego. Może już jest za późno, może nie warto się starać. Też tak masz? Opowiem Ci, jak ja sobie z tym poradziłam. Nieraz słyszałam, że męża najlepiej poznać na studiach, a później to już jest trudno. Tylko wiesz co, tak rozglądałam się i patrzyłam na inne małżeństwa i rzeczywiście niektóre małżeństwa zawarte na studiach były super. Zazdrościłam im, uczyłam się od nich, patrzyłam, co mi się podoba, co bym też tak chciała. Ale niektóre były koszmarne i sobie wtedy myślałam, o, dzięki Ci Boże, że jestem sama i nie jestem w takim związku. I od nich też się uczyłam, patrzyłam, czego nie chcę powielać w moim związku. Czyli były małżeństwa na studiach fajne i niefajne. Patrzyłam też na związki, które zawarli ludzie później, w dorosłym, takim bardziej dojrzałym wieku, 30 lat, 40, bo też takich znałam. I też patrzyłam, które są fajne, które są niefajne. I zauważyłam, że nie ma reguły. Że te małżeństwa, czy małżeństwo zawarte wcześniej, czy późno, to nie gwarantuje, że będzie dobre. To bardziej zależy od człowieka, od tych ludzi, jak oni byli spójni ze sobą, świadomi, gotowi do ustępstw, przebaczania, otwarci na drugą osobę. I to mi uświadomiło, że tak naprawdę może i po 30 jest czasem trudniej poznać mężczyznę, bo trzeba włożyć w to więcej wysiłku. Na studiach bywa się w wielu miejscach i poznaje się dużo ludzi.
Jak masz pracę, to te kontakty są bardziej ograniczone, więc może więcej trzeba włożyć wysiłku, ale przekonałam się, że i tak można, tak, że jeżeli znajdziesz sposób dla siebie na poznawanie nowych mężczyzn, może to będzie aplikacja randkowa, a może tak jak ja spotkania na żywo, może będziesz chodzić na szybkie randki, to nagle odkryjesz, że są mężczyźni, z którymi można pogadać, że są mężczyźni fajni, gotowi do związku i możesz sprawdzać, czy jest Wam po drodze. Najgorsza sytuacja to jest taka, że siedzisz w domu zamknięta i sobie myślisz, nie ma już nikogo. Jeżeli siedzisz ze swoimi czarnymi myślami, no to rzeczywiście złapiesz taką perspektywę. Ale jeżeli się otworzysz i zaczniesz wychodzić, no to jasne, niektórych poznasz takich chłopaków, z którymi się nic nie będzie i inni będą bardziej interesujący i z czasem pojawi się ktoś, z kim będziesz chciała czegoś więcej i on pewnie będzie chciał z tobą też. Bo droga w kierunku małżeństwa właśnie to jest proces, to jest proces dojrzewania, proces odkrywania też swoich pragnień. I najgorzej zatrzymać się na tym początkowym etapie, gdy te randki są takie sobie. No bo pierwsze randki są takie sobie. Ale im więcej ich odbędziesz, to później wiesz, na co zwracać uwagę. Ty czujesz się swobodniej, więc ta rozmowa, ta randka jest w ogóle fajniejsza. Nie ogranicza cię lęk czy stres. Zatem nie wierz mi na słowo, że są jeszcze wolni, fajni faceci i że nie jest dla ciebie za późno. Nie wierz mi na słowo. Zacznij działać i się sama o tym przekonaj.
Dziękuję, że byłaś dziś ze mną. Możesz do mnie napisać z pytaniem, wątpliwością czy refleksją po odsłuchaniu tego odcinka. Napisz na kontakt@kierunek małżeństwo.pl. Z chęcią dowiem się, co o tym wszystkim myślisz. A jeżeli uważasz, że te treści są wartościowe, że ten odcinek może komuś pomóc, podziel się nim. Razem uczyńmy ten świat mniej samotnym miejscem.